Dietetycy boją się utraty pracy. Czy nowy sposób na odchudzanie ich zastąpi? Wybitni specjaliści nie mają wątpliwości. Wraz z opracowaniem naturalnej, odchudzającej formuły w Polsce nastąpił długo oczekiwany przełom w walce z nadwagą. Już ponad 14 tysięcy użytkowników terapii schudło średnio 14 kg w 28 dni bez wysiłku, bez głodu, bezpiecznie. W rezultacie zmniejszyli ryzyko zawału serca i udaru mózgu o 185, obniżyli poziom złego cholesterolu 15-krotnie i zminimalizowali zagrożenie miażdżycą. Odzyskali atrakcyjną sylwetkę, pewność siebie i doskonałą kondycję. Jak to możliwe? Profesor Mariusz Jan Stankiewicz, ekspert w dziedzinie biologii molekularnej, postanowił uwolnić swoją żonę od postępującej otyłości i kompleksów. To był początek rewolucji przeciwko nadwadze. Po latach zaawansowanych badań laboratoryjnych profesor opracował naturalną, bezpieczną i prostą w stosowaniu formułę odchudzającą. Dzięki niemu żona profesora schudła 26 kg w niecałe 2 miesiące i jak sama z dumą przyznaje, osiągnęła figurę modelki. Profesjonalne czasopisma medyczne już określiły tę terapię jako bezprecedensowe osiągnięcie w dietetyce, a profesor Stankiewicz otrzymał już kilka prestiżowych nagród za swoje odkrycie naukowe. Działanie jego formuły pomaga nawet osobom z ogromną i długotrwałą nadwagą z jakiegokolwiek powodu zrzucić około 14 kg w jeden miesiąc skutecznie bez głodu i ćwiczeń. Reduslim gwarantuje idealne ciało. Reduslim całkowicie zmienia metabolizm na poziomie komórkowym i powoduje rozpad złogów tłuszczu. Aby szybko schudnąć, nie ma potrzeby przechodzenia na dietę ani zmiany żywienia. Aktywne składniki Reduslim dostosowują się do Twojego biorytmu i przyczyniają się do naturalnej eliminacji nadmiaru tłuszczu. Reduslim jest zaprojektowany w taki sposób, że oddziałuje na wszystkie części ciała jednocześnie. Każdego dnia znika nadmiar tłuszczu, a wraz z nim dodatkowe centymetry z miejsc problemowych: broda, szyja, ramiona, brzuch, talia, biodra, pośladki, nogi. Zacznij odchudzanie na każdym etapie. Twój obecny wiek i waga nie mają znaczenia, Reduslim i tak zadziała. Przekonaj się, że to prawda, nieważne ile kilogramów zrzucisz podczas kuracji, twój wynik pozostanie z tobą przez długi czas.